Okej, cześć. Z tej strony Chiro, witam was w kolejnym odcinku naszych przygód z Asasynem. Trójeczką. Na tym momencie skończyliśmy. Teraz będziemy się czaić tutaj. Będziemy próbować obejść to wszystko. Złaź, złaź, złaź. Okej. Nie. Uważać. Shit, shit, shit. Kurde. Shit, shit, shit. Podejdź tam. Dobra. Pierwszy zdjęty. Pierwszy zdjęty jest. Zostały nam jeszcze tylko dwa. O. Pobiegniemy tutaj. Uważać. Tutaj, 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 tutaj. Okej. Clear. B. Okej. Tutaj go zdejmiemy. Nie mam pomysłu, bo to tutaj jest jeszcze w miarę okej, ale nie mam pomysłu na ten właśnie, gdzie się teraz udamy. Jakby to tu wszystko ogarnąć, bo tam jest chyba najciężej. Kurde, ktoś nas zauważył? Nie. Nie widzi nas już. Oho, ho. I tu jest jeden. Jedna przeszkoda do pokonania. Okej, tutaj trzeba albo zaatakować od tyłu. Okej, okej, uważać. Dobra. Zmijał. Okej. Teraz uwolnimy. O, i teraz chyba poszło wszystko ok. Trzeba było go zaatakować. Tak. Nie wiem, gdzie się teraz mam udać. To już chyba wszystko. Kascenka jakaś, czy jakiś cel nam się pokaże? Zaraz się okaże.
An hour of quiet was all I asked. Instead, I'm awakened not 10 minutes later By this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this happen? My precious merchandise set free! It's unacceptable!
O.
Rest assured, I'll have the heads of those responsible.
Okej. To będzie nam troszeczkę ciężej uciec.
But first, we clean up this mess!
A myślę, że damy radę bez problemu.
Seal the fort, kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood?
Dobra. No to nie będzie tak łatwo, jak sobie wymyśliłem. Będzie naprawdę ciężko. No ale damy radę, prawda? Tak, damy radę. Co się stało? Dlaczego się tak nagle się stało? What? Okej. Tak. Tak będzie prościej. Jak wolę z pałaszem walczyć. Prościej troszeczkę. Albo z dwoma, jakby były dwa hidden blade'y. To by było coś. Okej, troszeczkę HP wzrosło. To ten nie był nasz? No dobra, trudno. I tak cię zabija. Nie ma większego problemu. Kto tu jeszcze jest do zabicia? Wszyscy są, prawda? Wszystkich można zabić. Oprócz tych naszych. Okej, ciebie też. Denerwujecie mnie. I kill you. I kill you, my brother. Padacie wszyscy, tak. Okej. W imię zakonu jakiego... Aha. Dobra. Okej. Coś jeszcze jest tu. Jest ich całkiem sporo, to trzeba przyznać. Okej, biegniemy tam. Do góry. O.
Trzeba znaleźć ile, no wszystkie... No kurczę. Dobra, nie przejmować się nimi, tylko iść. Kurczę, co jest? Mam gdzieś tam iść, prawda? Kurde, nie. To jest synchronizacja. Czekać. Na razie. Kurczę, nie. Padłem. Ah! Mam nadzieję, że to nie będzie od początku tej bitwy, walki. Chociaż no może być to czasami dobre. Może być dobre, bo być może, nie wiem, gdzie indziej. Dobra. Go. Okej. Okej. Daj. Szybko. Dobrze, że czekać na swoją kolej. Miło mi bardzo. No nie da się uniknąć obrażeń od strzału. Ciężko jest naprawdę. Nie widzę, kto we mnie celuje. Ale nic. Bijemy dalej. Tak? A, to tego muszę zabić. Ten we mnie. Okej. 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 Kolejne. Z głowy. No nic, mam nadzieję, że tamta sytuacja się nie powtórzy. Ciebie też zabiję. Trzeba wszystko powybijać. Tylko. Tak. Pikie. Ach, to zło. Dobra. To może ja pójdę dalej, oni sobie z tym raczej poradzą już. Tutaj trzeba pomóc. Trzeba iść tam się dostać przede wszystkim. Lol. A.
Kurde. Shit. Kurde. HP, rośnij. A no tak, teraz nie będzie rosło. Rośnij, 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 rośnij. Okej. Okej. Poczekam, aż nam troszeczkę HP wzrośnie. Będzie na pewno wtedy ciekawiej. Ciekawiej, jak ciekawiej. Trzeba by było wziąć jakiegoś zakładnika. Dobra. Ciebie? No co jest? Okej. Którędy? Tędy, tędy, tędy może. Kurde. Wcale nie zamierzam przejść przez bramę. Bo to jest zbyt duża skarpa. Trzeba iść tak. No to chyba nie ma wyjścia. Trzeba sobie jakoś z nimi poradzić. Tylko pytanie jak? Dobra. Wiecie co? Okej, nie zabijemy ich wszystkich. Kurde. Tędy chyba trzeba przejść, nie ma innego wyjścia. Że ich wszystkich nie zabiję. Okej, ładnie.
He's here! Stop the interloper! He's the one responsible!
I could use some help.
Kill him!
Okej, weźmiemy pałasza. Żeby było prościej chyba. Dobra. Po kolei.
I'll fillet you like a cod. He's the one responsible! Kill him!
Okej. Udało mi się.
Who are you?
W miarę.
Is Haytham Kenway. You don't know me, but I believe the two of you are well acquainted.
I made a promise to you, Silas. One I intend to keep.
Ach, przepraszam was za najście. Ale oglądamy dalej. Ciekawe, co się stanie. Uśmiech.
What happens now?
No właśnie, co teraz?
But not for very long, I suspect.
Zobaczymy. Jej. Blokowano osiągnięcie. No wiecie co, no tak mi zniszczy tej statystyki. O, sekwencja druga zakończona. Nic chyba nie jest źle. Troszkę długo mi to zajęło, jak widzę to.
It's been several weeks now since we freed the Mohawk prisoners from captivity.
O, okej.
I had hoped their leader might make contact, but there's been only silence.
Zobaczymy.
My men grow restless. They want to know what comes next, and I do not have an answer. Lee alone remains active, pursuing leads, however slight. He stalks the city streets and scouts the bordering woods, hopeful that he might make contact with one of those we saved. There was a woman there that night. It was she who helped the others to safety. If we can find her, I believe I'll have my answers. So, I watch and wait, hopeful that my true mission might finally begin.
No. Ciekawie się zapowiada, powiem wam szczerze. Bardzo ciekawie się zapowiada to, co teraz będziemy zrobić. Sam jestem ciekawy, co zamierzamy teraz robić. Co nam każą teraz robić. Sekwencja trzecia, Boston, 1755 rok. Już rok minął. Okej. Mamy wejść do środka chyba, prawda?
O. Lej.
Hello, Charles. Any luck finding our mystery woman?
Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington.
Well, then that's where we'll begin our search. I'll meet you there.
Dobrze. Drugą stronę, czyli tam. Trzeba uważnie w miarę iść. Teraz można posprintować troszeczkę. Pójdziemy tędy. Okej. To tak, teraz zmierzamy do celu, jaki widzimy na mapie. Tak? Możemy troszeczkę posprintować, ale nie specjalnie. Chociaż, czemu nie? Pobiegamy sobie troszeczkę. Kurczę, daleko to jest. Tak mi się wydaje. Że dość daleko to jest. Zaraz zobaczymy, jak daleko. Okej, sprint na całego. Sprint na maksa, jeszcze dalej. Wow. Tędy mamy iść. Może tędy się przejdziemy. Będzie może szybciej skrótami. Zobaczymy. O, już dochodzimy? Nie, nie dochodzimy. Jeszcze do celu. Tak. O. Sorry, nie chciałem. Tędy tutaj. Jeszcze dalej. To gdzie to ma być? Mogłem wziąć konia. Byłoby szybciej. I chyba tak miałem <laughs> zrobić. Też nie wiem. Tutaj. O Boże. Na przedmieściach już jesteśmy praktycznie. Niezbyt ciekawa okolica do zwiedzania. Się naprawdę nic nie dzieje. Chyba. O, tu, tu.
No, super. A, wow. Tak daleko aż się troszeczkę nachodzimy. O, już nie mogę sprintować. Już mogę. No. Wow, naprawdę daleko. Ciekawe, co tam musi być takiego, że aż tak daleko musimy wychodzić poza miasto. Okej. Spoko. Co tam? Kąpiel w zimie. Nic nam nie jest. O, wreszcie jesteśmy. Tak. O tak, tak? Miało. Prawda? Tam mieliśmy iść. Jak coś źle. Nie, chyba dobrze jednak. Dobra. Wychodzimy. Skrócimy sobie troszeczkę drogę. Ja myślałem, że będziemy po lasach gonić. No ale możemy, why not? Strasznie realistyczne jest nawet chodzenie po śniegu. Wolniej chodzimy. Pływanie w zimie. Why not? Wow. A celu jak nie było, tak nie ma. Może nie wiem. Do Nowego Jorku idziemy. Haha. To by było ciekawe. Ciekawe, dlaczego to nie zamarza, aż tak ciepło jest. Wow. No slow motion. Ech. Aż tak daleko, to ja może to pominę, nie.
Dobra. Jak dotrzemy na miejsce, to to będzie już chyba koniec odcinka. Nie, może nie aż tak krótko. Cały odcinek schodzi nas na chodzeniu gdzieś. O! Jesteśmy na miejscu. Wow. Miałem chyba wziąć konia jednak. Fuck. Dobra, nieważne.
She's made camp not too far from here.
Excellent. Well, the sooner we're done, the sooner we can get out of this cold.
Okej.
Well, I'm afraid I have some bad news, sir.
Podaj.
Oh?
Tutaj.
Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off, to no avail.
No doubt he's still angry about losing Pitcairn. To say nothing of the shaming we gave him.
Tutaj.
Do as he asks. In the meantime, I'll work on having you released.
I'm sorry for the trouble.
Not your fault.
That's your fault. Pata, pata, pata.
We're too late.
Fire's only just been snuffed. Snow recently disturbed. She's close.
Dobrze, wróciłem. Jesteśmy na miejscu.
Bollocks.
These tracks are fresh. They must be hers.
Można należeć do mnie. Dobrze. Tak więc na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy ten odcinek, bo dzisiaj pewnie kilka się ich ukaże. Przynajmniej dwa. Dobra. Tak więc cześć.